BioNTech wrzuca szósty bieg. Będzie więcej szczepionek szczepienia. BioNTech zamierza wyprodukować dwa miliardy dawek. Niemiecki producent szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście firma BioNTech, partner amerykańskiej grupy farmaceutycznej Pfizer, powiadomił, że zamierza w tym roku wyprodukować dwa miliardy dawek swojej szczepionki. Wcześniej firma mówiła, że jest w stanie wytworzyć jeden przecinek trzy miliardów dawek. Obecnie uważamy, że możemy potencjalnie dostarczyć łącznie około dwóch miliardów dawek do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co uwzględnia zaktualizowaną liczbę sześciu dawek podawanych z jednej fiolki, zamiast pięciu, powiadomił BioNTech. Kluczową rolę w tym wzroście odegrały specjalne strzykawki. Umożliwiają one pobranie sześciu dawek ze standardowej fiolki, zamiast zwykłych pięciu, dzięki temu, że unika się pozostawiania niewykorzystanego płynu w strzykawce, pisze Reuters. Firma liczy również na rozbudowę dotychczasowych obiektów, w tym uruchomienie do końca lutego kolejnego europejskiego zakładu produkcyjnego w Marburgu w Hesji w środkowych Niemczech. Ta nowa fabryka, określona przez firmę jako główny punkt zwrotny, zwiększy roczną zdolność produkcyjną o nawet siedemset pięćdziesiąt milionów dawek, podał BioNTech na swej stronie internetowej. Agencja A F P zauważa, że liczba dostępnych dawek jest jednym z głównych wyzwań strategii szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście na poziomie globalnym. Szczepionka przeciw COVID dziewiętnaście opracowana przez Pfizera i BioNTech produkowana jest w dwóch zakładach tej drugiej firmy w Niemczech, w tym w Marburgu, oraz w fabryce Pfizera w belgijskim Puurs. Koncerny te mają również trzy zakłady produkcyjne w Stanach Zjednoczonych. Rzeczniczka BioNTech powiedziała, że do końca dwa tysiące dwudziestego rok, zgodnie z wcześniejszym planem, wyprodukowano pięćdziesiąt milionów dawek szczepionki, ale dostawy zostały wstrzymane do czasu złożenia konkretnych zamówień, aby uniknąć przekroczenia czasu przechowywania, podał Reuters. W Unia Europejska do użytku zatwierdzone są dwie szczepionki. Szczepionka BioNTech Pfizer oparta jest na technologii informacyjnego R N A m R N A. Pozwala to komórkom wytwarzać nieszkodliwe fragmenty białek wirusowych, które organizm ludzki wykorzystuje do budowania odpowiedzi immunologicznej w celu zapobiegania lub zwalczania kolejnych, naturalnych infekcji. Obecnie w Unia Europejska do obrotu dopuszczone są dwie szczepionki. dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego rok. Europejska Agencja Leków E M A zatwierdziła preparat firm Pfizer i BioNTech o nazwie Comirnaty, a szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Preparat Moderny. Obydwie szczepionki podaje się w dwóch dawkach, w wypadku Comirnaty odstęp między nimi powinien wynosić co najmniej dwadzieścia jeden dni, przy preparacie Moderny dwadzieścia osiem dni. Pierwszą substancją można szczepić osoby powyżej szesnastu lat, drugą powyżej osiemnastu lat.
Pod koniec stycznia E M A może wydać opinię w sprawie dopuszczenia do obrotu szczepionki opracowanej przez koncern AstraZeneca i Uniwersytet Oksfordzki. Trwają także prace nad oceną substancji opracowanej przez Johnson and Johnson, ale nie wiadomo, kiedy można się spodziewać ostatecznej decyzji w jej sprawie. Szczepionki spełniają bardzo restrykcyjne wymagania dotyczące bezpieczeństwa i zostały dopuszczone do użytku, ponieważ udowodniono, że w około dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków chronią przed zachorowaniem na poważną, niekiedy śmiertelną chorobę, jaką jest COVID dziewiętnaście, a efekty uboczne są rzadkie i w większości mało dolegliwe, przekonywała szefowa Komisji do Spraw Bezpieczeństwa E M A Sabine Straus.